W dzisiejszym odcinku będziemy robić memy w Robloxie. Zobaczcie, możemy sobie wejść tutaj do domku i rozpocząć zarabianie i bardziej robienie memów. A więc tak, potrzebujemy komputer, ale nie mamy więcej liczby obserwujących, więc musimy zyskać jakoś obserwujących, no dobra. A więc tak, tu mamy jakiegoś mema, spoko, od Kubojca. O Jezu święty, dobra, nie wiem, o co tutaj chodzi. Dobra, na razie, na razie chodźmy na dół, ponieważ chyba tutaj będziemy musieli e, rozpocząć naszą przygodę. No i dobra, użyj komputera, lecimy z tematem, a więc tak, okej, upload. Czy mamy? Nie mamy żadnego mema, okej, dobra, poczekajcie, najpierw ja muszę tutaj obczaić, o co tutaj chodzi, czekajcie, czekajcie, może tutaj się robi, tu się tworzy mema, dobra, ale robimy jakiegoś mema! Okej, mamy chyba już jednego z tego co rozumiem, a nie, czekajcie, eee, Admin to game database. Aha, że, czekajcie, o kurde, to ja już nie rozumiem, lol, może lol? Deny! No dobra, w takim razie okej, no mamy tutaj coś już. Tu podnosimy, mamy cztery memy i dajemy je do kompa, upload, tak jest, dobra, wiem jak to działa, cztery, cztery się wysyłają, okej, do internetu, no i co teraz, co nam to da? O nie, jeszcze się, ale to się długo wysyła, dobra, nie, tutaj na pewno będziemy musieli władować mega, mega, mega robuxów, bo wiecie, o co chodzi, baby, tu musi być bardzo, bardzo, bardzo dużo robuxów, no dobra, no to w takim razie, skoro e, tutaj jeszcze czekamy, aż nam się tutaj wszystko wyśle, e, no to wy możecie zostawić łapeczkę w górę, zasubskrybować oczywiście ten kanał, e, a, a, a my będziemy tutaj cisnąć dalej. O nie! Wydałem pieniądze! Kurde, dobra, fix, Kanada. No to nic, no to nie mamy więcej siana. Okej, dobra, poczekajcie, rozwiń piwnicę, aha, za dwa dolce. E, okej, okej, a czy tu może, można żeby coś <laughs> kupić? E, czy jest jakiś V I P? Na przykład jakiś, jakiś, jakiś V I P? No, albo jakiś, jakiś V I P? E, pieniądze, pieniądze, razy pieniądze przez godzinę, przez dziesięć minut, przez trzy... To my sobie chyba kupimy na dziesięć minut na razie, bo to nam na razie tyle wystarczy, tak? To wiecie, to, to nie musi być dużo, tak? To, to kupujemy sobie za trzydzieści robuxów, baby. I tworzymy kolejne memy, no dobra, robi się. To i tak chyba polega po prostu na tym, żeby on cały czas musi rysować ten hop, no ale spokojnie, toaleta, półtora koła obserwujących, tu jest źle przetłumaczone, bez posłuchów, no ale dobra, spokojnie, dobra. Mamy kilka nowych memów, w sensie zrobię jeszcze jednego, pójdę to przesłać, tam kupimy sobie za robuxy te szybsze chyba wysyłanie, czy coś takiego, nie wiem, czy tu można kupić siano w ogóle? E, drinkiet, zrób to, e, e, aha, okej, sprawa by, okej, ile to kosztuje? A ile? Opie! O Boże, nie ma sponsorował każdemu pieniędzy. No dobra, używam komputera. Upload! Zmień tapetę. Okej, dobra, czyli tutaj musimy kupić za pięćdziesiąt robuxów. A kupmy za, kupmy za pięćdziesiąt robuxów. Pokaż, jaką tam możemy mieć tapetę, ty. Okej. Aha, żeby to mamy wpisać. Aha! Okej, Jezus, dobra, to nie wiem jak to działa. Okej, my dostajemy pieniądze za te memy. Dwa dolce za jednego. Jeżeli sobie ulepszymy, to mamy więcej pieniędzy na upload. Okej, no dobra, no póki co mamy dziewięć. A kupmy sobie większą pizzę. Co tu jest? Zatrudnij przyjaciela! Co ty robisz, chłopie? I co ty mi będziesz, kurde, tutaj robić te? Robić memy?
No nie gadaj, Johnny Bonny! Co jest? Palion dla mnie robi memy! O co tu chodzi w ogóle? No dobra, no to bierzemy, no to mamy w takim razie jednego mema. No dzięki, mamy jednego memiksa, ale my idziemy tworzyć, dobra. Okej, czyli tak się robi biznes. Musimy zatrudnić jak największą ilość przyjaciół, żeby dla nas robili memy. To akurat nie będzie ciężkie. My sobie tutaj poróbmy kilka tych memów. Weźmy sobie trzy memy, okej, weźmy sobie trzy, dobra, mamy trzy, dobra, nie róbmy więcej, bierzemy je, mamy cztery, tutaj bierzemy sześć, siedem, bebe. Okej, no to upload, upload. O nie! Dwa memy zostały zniszczone, czyli nie możemy więcej niż pięć wysyłać. Okej, no dobra, ale to nam już daje fajne pieniądze. Jeżeli teraz wyślemy pięć, a każdy daje nam po dwa dolce, tak? Z tego co rozumiem? Tak jest, to kupujemy upgrade'owane adsy i będziemy mogli kupować jeszcze więcej. A czy jeszcze więcej chyba siana będziemy dostawać za te memiksy. No dobra, bierzemy to na pewno, tylko musimy poczekać, aż się wyśle, ale to się długo wysyła. O Jezus, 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 to będziemy musieli tutaj troszeczkę tam porysować. Na pewno już Palion tutaj nam wy wyrysował nowe memiksy, więc jest gitura. No dobra, kupujemy. I co teraz? I teraz będziemy więcej, więcej dostawać chyba. Zobaczmy, weźmy, ile tu mamy? Cztery już, o Jezus. Zobaczmy, ile teraz dostajemy za te memy. Dawaj, wysyłamy. Ile za jednego? Ja obstawiam trzy dolce teraz będziemy dostawać. Cztery! O kurde! Ej, mega dużo. No dobra, to ulepszamy Storage'a na pewno, ponieważ to jest taka, taka nasza następny cel, żeby mieć więcej. Ile teraz mamy w Storage'u? Nie pokazuje nam. Kurde, powinno. Ej, ale dużo się dostaje. Cztery, a dziesięć mamy. Hopie, dziesięć memów. To już mamy na pewno czterdzieści baksów za każde takie wysłanie. No git. Dobra. <laughs> Ile? Trzy, jestem chory. Kolejny przyjaciel jest za dwadzieścia trzy baksy. No to to w sumie nie jest dużo. A co się u góry tutaj dzieje? Bo ja rozumiem, że w piwnicy robimy te memy. Od Kubojca, bańkę! Bańkę mam mieć. Co jest w ogóle? No to aż tyle to my nie mamy. Nie wiem w ogóle, ile my tutaj mamy fanów. Czy gdzieś tutaj to pisze? Ile my mamy fanów? Chyba nie pisze na razie. No dobra. Boring, boring w internecie nam napiszą. Co za typy, dobra. Jest jakiś memix. Mamy memixa, mamy piętnaście dolców. Okej, możemy kupić e, szybsza prędkość. Kupmy to, czy to jakoś bardzo dużo szybciej się wysyła? No tak, kurde, bym powiedział, że bardzo podobnie, szczerze. Ale no dobra, no niech, niech mają. Dobra, mamy dziewiętnaście. Możemy wziąć tutaj kolejne, mamy cztery tutaj, no dwadzieścia trzy, dobra. Czyli jak wyślemy jeszcze jednego, kurde, naprawdę się nic nie da kupić? Dwa razy więcej pieniędzy, to już mamy, tak? To już mamy jeszcze, no na razy dwa, okej. To potrzebuje snu, to nie wiem, o co chodzi. E, ma, nie ma limitu miejsca. Automatycznie zbieramy z kosza, okej. Błyskawicznie przyda, okej, to są takie... E, okej, dobra, rozumiem, okej, okej, dobra, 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 okej, rozumiem, dobra. Uploadujemy kolejne cztery, a ja... Możesz wyjść, aha! Czyli one się tutaj przesyłają, tak? Okej! Okej, okej, czyli one się będą przesyłać, tak? Okej, no dobra! Co ty kurde robisz, ty wstawaj! Ty! Jakie to co ty robisz, kurde, dobra. Robić mi to mamy, robić mi to dla mnie memy, cyk, cyk, dawać, rebole, robić memy, tak jest, let's go. Kolejne dwa ładujemy do komputerka, upload, bang, trzy. Będziemy mieć teraz tyle pieniędzy, dobra, jeszcze ja idę robić memy. Jeszcze ja idę robić memy i będzie wiecie, o co chodzi, będziemy jeszcze więcej więcej pieniędzy, no to trzeba, trzeba myśleć, widzowie, nad tym. Jestem trochę zawiedziony, że nie da się tutaj kupić nic takiego premium, no bo możemy kupić jakieś takie proste rzeczy, typu właśnie, że Że, że nie wiem, że on będzie automatycznie zbierać te memy, ale czy my takie coś potrzebujemy? No raczej nie. Dobra, kupuję o wiele lepszego neta, bo zacząłem mnie to drażnić. Teraz mamy neta po prostu, no z kosmosu, no powinien to wysyłać w sekundę. Dobra, zgarniamy kolejne sześć memów. Będziemy musieli teraz kupić miejsce na dysku. Ej, no ale, no czemu to się tak wolno wysyła wszystko? Dobra, upload teraz i jak leci szybko. No i tak leci, mega to... Upgrade internetowej prędkości, no to przecież leci tak samo. Ja nie mogę, ja tego nie rozumiem. Dobra, upgrade'ujemy na pewno teraz reklamę, bo, bo musimy więcej dostawać pieniędzy za nasze memy, co jest raczej oczywiste. dziesięć storage'a to jest szczerze bardzo dużo, my na razie więcej nie potrzebujemy. Dobra, upgrade'uję adsy. Okej, cyk, no to poszło dużo. Ile dostajemy teraz za mema? Było cztery! Było cztery, a dostajemy jedenaście! O kurde, typie, no to już są dobre pieniądze. Dobra, bierzemy kolejne memy, mamy osiem. O kurde, zaraz będziemy mieli fulla, dobra. Upgrade osiem, osiem, dobra, okej, teraz mamy fajne pieniądze. pięćdziesiąt jeden baksów kosztuje nas kolejny przyjaciel. Okej, dobra, czy my to coś możemy... Kurde, no to jest mega mało rzeczy do kupna, to są jakieś... Yy... <clears throat> Okej, okej. Aha, że po prostu, dobra, okej, rozumiem. Dom jest tutaj, okej, czy my coś możemy kupić? pięćdziesiąt k. Aha, że trzeba mieć po prostu bardzo dużo obserwujących. Okej, no dobra, no na razie do tego nie będziemy tutaj, kurde, robić, no ale dobra, jak wyglądają nasze, mamy sześćdziesiąt dziewięć, dobra, kupujemy kolejnego przyjaciela. Pyk, cyk! Mamy go, tego bank, tego bank, robić dla mnie tutaj memy, mamy kolejne cztery, okej, ładujemy do komputera, robimy upload, e, ulepszamy ne, ne, prędkość netową, żeby nam jeszcze szybciej uploadowało, dobra, nie mamy żadnych memów, mamy cztery, okej, dobra, lecą. One lecą bardzo wolno, szczerze, w sensie jestem zawiedziony, dobra, ulepszmy sobie storage'a, o Jezus, tylko do dwunastu, naprawdę tak mało, no nic, dobra, tu zgarniamy kolejne siedem memów, patrzcie to, ale one zasuwają, nie no, teraz to już le lecimy z tym mega szybko, dobra, dodano do kuwety, okej, mamy dwadzieścia siedem, upgrade piwnicy kosztuje pięćdziesiąt, to jest naprawdę bardzo mało i wydaje mi się, że zaraz nam ta pięćdziesiątka cyknie na konto. Ja sobie tu jeszcze zgarniam kolejne trzy memy. Cyk, upload, dodane, ok. A my idziemy w tym momencie właśnie kupić już sobie rozwinięcie piwnicy. I co my tutaj mamy? Potrzebujemy podsłuchy. E... Ej, ja nie wiem. Gdzie mi tu piszą jakieś podsłuchy? sto, tu mam. Okej, okej, mamy sto. Ja nie wiem, w jaki sposób to się nabija. Chyba to jest po prostu nasze pieniądze, ile zarobiliśmy. Okej, no dobra, no ja tego na razie jeszcze... Ja nie rozumiem, o co chodzi. Co jest? Czemu ja dostałem osiemset baksów? Ej, nie rozumiem, nie rozumiem. Dobra, zatrudniamy za to wszystko kolejnych przyjaciół, patrzcie to. Ale będą dla nas robić memy i rozwijamy piwnicę. Bęk! O kurde, dobra, tego już nie możemy zatrudnić, ale patrzcie. Wojan dla nas robi memy, Freddy Szczypson! Tak jest, zrobić dla mnie memy. Ile my tu mamy? dziewięć, o typie, o typie. Nie możemy aż tyle ulepszyć, dobra. Ulepszamy tutaj, ulepszamy tutaj, ulepszamy to. Jeszcze to. I jeszcze raz to, jak nam wyślę tego mema, patrzcie to. <clears throat> Dostajemy w ogóle dwadzieścia dolków już teraz, nie? Dobra, upgrade'ujemy trzynaście! trzynaście memów nam się ulepsza, git! Dobra, my już sami nie będziemy, no co ty, wstawaj z tego, nie będziesz już sam z tego robić, no co ty? Ile to mamy? dwanaście, te! Wstawaj mi tu, wstawaj! Nie ma leżenia, nie ma leżenia się obijania w mojej memowni. Tu ma być cały czas robiona praca, cyk, dwadzieścia jeden.
Możemy tylko kupić teraz ulepszenie prędkości internetu, ale on i tak wysyła to mega, mega, mega wolno. Chociaż chyba już to idzie lekko szybciej. Dobra, kupmy jeszcze raz to ulepszenie szybkości. Dobra, niech się robi, bo to jest, mi się wydaje, najważniejsze, żeby się jak najszybciej te memy wysyłały. Za dwie minuty skończy nam się doładowanie. Kupmy sobie jeszcze na dziesięć minut, bo na bardzo krótko nam się to kupiło. Dobra, kupmy jeszcze raz za te trzydzieści robuxów. Kurde, jestem zawiedziony, że w tym trybie nie da się doładować kasy, bo ja w tym momencie bym na pewno już sobie władował więcej kasy. Więc to jest akurat słabe. Ile mamy memów? dwadzieścia? Mam tyle miejsca w ogóle? Mamy! A nie, nie mamy! O kurde, niektóre poszły się walić. No trudno, dobra, musimy ulepszyć storage'a w takim razie. A to ulepszę tylko o dwa chyba. W ogóle o trzydzieści, okej, dobra, czyli teraz już fajnie poszło ulepszenie. Dobra, git. Co tu można kupić? Co tu można kupić? Zatrudnij przyjaciela nie możemy. No i nie ma właśnie kurde pieniędzy, a tu nie można dokupić, no. Ale to jest denerwujące. Kto potrzebuje snu? Aha! Okej, że to po prostu oni nie pójdą spać. No dobra, okej, rozumiem. Eee, nie wiem, co to robi. Cała, że trzecia P M przez pięć minut zamiast... Ja nie wiem, co to robi, ja, ja, ja nie wiem, ja tego na, na razie jeszcze tego nie rozumiem, w sensie nie wiem, co, co mi to daje, że będzie ta trzecia. Tu potrzebujemy półtora koła podsłuchów, no mamy trzysta, czyli jeszcze nie możemy, ale nie wiem, co to też daje toaleta. Kurde, mega, mega, mega ta gierka wolno idzie, dobra. Mamy memów teraz nic, musimy wziąć z koszyka, okej, ile mamy? siedemnaście. E, mogę wrzucić siedemnaście? Mogę, idealnie będzie, trzydzieści, o kurde, ale leci. Za jednego mema, uwaga, <clears throat> było sto dziewięćdziesiąt, mamy? Okej, czyli sto czternaście. Jak to ulepszymy, to dostajemy sto szesnaście, czyli okej, no zwraca się to praktycznie w tej samej kolejce, prawda? Więc jest spoko, one się po prostu przesyłają, ale ja teraz nie mogę, no wstawać! Nie robię, kurde! Wstawać, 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 kurde! Robić mi tu te memy, co wy to, kurde, idziecie spać? dwieście podsłów, możemy to kupić, okej, kupmy to. Więc to robi, płaski ekran. Co, będą jakieś no, lepsze memy, czy co? Bo nie rozumiem. Chyba tak, jakieś osiągnięcie mamy. Nie, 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 nie wiem. Nie wiem, o co chodzi, po prostu dostaliśmy jakiegoś hipa. E, ale nie wiem, czy to nam jakoś pomoże, czy co? Kurde, nie rozumiem. Dobra, mamy piętnaście kolejnych memów do załadowania. Zmieszczą się? Nie zmieszczą się, musimy mieć szybszego neta, no. Wysyłaj się szybciej, człowieku, no. Już kolejne dwa razy ulepszyłem tego neta, on dalej się tak już beznadziejnie wysyła. Dobra, jeszcze jednego ulepszymy. Naprawdę, no patrzcie, mamy trzydzieści memów, a one się nie chcą przesłać. Dobra, kurde, trudno, nie mogę tworzyć nowych memów, przecież skoro oni wszyscy tak wolno to robią. Dobra, zobaczmy, co tutaj jest. Półtora kapsuły P S pięć mogę kupić, ale nie wiem, co to robi. Dobra, daj mi to. Nowe kon kongraty, osiągnięcia. No dobra, czyli to po prostu coś nam daje, okej. Okay. Nasz stary sobie leży. E, dwa K, nowa kanapa, okej. Torebka dla mamy, żyrandol, okej, okej, okej. To tego na razie nie możemy. Potrzebujemy o wiele więcej pieniędzy. Zobaczmy, co jest na dworze. Czy na dworze coś, coś możemy? Nie. Łódź, a tam co jest, kurde, zamek, zamek. Jezus, dobra, po co nam zamek? Dobra, na razie to nie wiem. Na razie nie ma źle. No robimy niby te memy. Patrzcie, tu znowu w koszyku pewnie jest dwadzieścia, no tak. Kurde, ale zasuwałem tutaj moi znajomi. <laughs> Haha, jest dobrze. A tutaj mamy dwa, no a tu nie mamy tyle slotów. No i <clears throat> to jest ten problem, to jest właśnie ten problem, że znajomi zasuwają, a kurde tam to nie wyrabia. No tu nie ma sensu w ogóle dokładać kolejnego typa. Tu musi być szybszy upload, no tu musi być o wiele szybszy upload, bo No po prostu nie, nie, nie wyrabiamy, albo storage. Albo więcej pieniędzy. Dobra, weźmy więcej pieniędzy. Mi się wydaje, że to jest ogólnie najlepsza inwestycja, jaką można zrobić. Zawsze powinno się ładować w pieniądze, prawda? Uploadujemy. O kurde, zmieściło nam się jakiś tam memik. No dobra, trudno. Ale okej, ulepsza nam się. Nie wiem, jak to zrobić, żeby dostać, kurde, znowu tak dużo baksów naraz, bo wcześniej dostaliśmy jakieś chyba osiemdziesiąt, osiemset baksów naraz. Mamy trzysta dolarów, ale te trzysta dolarów to nam nie daje za dużo. Patrzcie. Tutaj jak to wciepniemy, znowu nam się zniszczą te memy. Kurde, jakby to zrobić, żeby one się nie niszczyły? No możemy znowu niby iść w pieniądze, wtedy to na pewno nam się to opłaci. No zobaczcie, za jednego mema dostajemy już dwadzieścia dwa. To jest spoko, w sensie, bo to, co nam się ładuje przesłać, to jest już jakieś ponad pięćset baksów, tylko patrzcie, jak to się wolno nabija. Nie wiem, denerwuje mnie ta minigierka. Ja tu już gram w to piętnaście minut, a ja się czuję, jakbym nie grał w to w ogóle. Ten zaś mi poszedł spać, no kurde, jak ja mu zaraz wystrzelę, tu hopa, kurde, nie wytrzymam. Patrzcie, nasi followersi się już teraz szybciej nabili, mamy już osiemset. Eee, tam było potrzebne dwieście ten obrazek, no ale to nie wiem, co nam to dało. Za półtora koła odblokowuje się toaleta, okej. Czyli wystarczy chyba jeszcze troszkę pograć, żeby dostać lepsze, lepsze rzeczy. Po prostu brakuje nam mega mało, żeby dostać te lepsze rzeczy, więc spoko, nie ma źle. Ale pytanie, jak tu można to szybciej? Dobra, ja ulepszam neta, mnie to nie obchodzi, bo ten internet to jest chyba game changer. Dobra, wrzucam kolejne chyba dwanaście memów, które mam w kieszeni. Jeszcze raz neta chcę ulepszyć tylko, proszę, daj mi już raz ulepszyć neta. Dobra, cyk, ulepszamy, szybsza prędkość i uploadujemy, dobra. Czy to się w ogóle ulepsza szybciej? Kurde, no nie wiem, no po prostu tak wolno jakoś tutaj tak leci. Okej, bierzemy kolejne dwadzieścia memów, no. No i szybko mi podać spać, no kurde, co ty robisz, no wstawaj tu mi, kurde, do roboty, a nie mi tu, kurde, yy, idzie spać, ty, patrzcie, oni dwadzieścia pięć memów, patrzcie, jak oni produkują te memy, patrzcie to. No patrzcie, jak to leci, ja już mam trzydzieści. No ja już mam trzydzieści, co ja mam z tym robić, no ja nie mam aż tyle miejsca na kompie, no. Dobra, musimy kupić miejsce, no nie ma co. trzydzieści pięć, tylko trzydzieści pięć, dobra. Ulepszam miejsce, patrzcie, czterysta sześćdziesiąt baksów jest za miejsce teraz. Co? Przecież to jest tak dużo, dobra. Teraz po tym memie będziemy mogli odblokować to. Kupujemy i uploadujemy. czterdzieści, czterdzieści memów. Za jednego mema, uwaga, dostajemy dwadzieścia trzy. cztery razy dwa, trzy. No sporo. Najgorsze jest to, no tak jak mówię, w tym sklepie, bo no ja nie po to ładowałem robuxy, żeby ich nie mieć, prawda? No to mnie akurat mega denerwuje, no ale dobra, po prostu może trzeba kupić, no kolejnego typa nie ma co kupować, ponieważ oni już nam nic nie dadzą, prawda? Oni po prostu nam już nic nie dadzą, mamy już za dużo memów, patrzcie, ja tutaj podchodzę, mam dziewiętnaście, a w miejscu, kurde, kompa mam dziesięć slotów. To jest bez sensu, ta gra zatrzymała się w pewnym momencie, kiedy ja nie mogę pójść dalej, bo co ja mam zrobić? Musiałbym teraz czekać, aż te czterdzieści memów się wyśle, czego nie chcę robić, bo przecież będzie nudny odcinek, więc muszę coś tutaj wymyślić. Dobra, okej, mamy tysiąc dwieście obserwujących, wyjdźmy na dwór, wyjdźmy na dwór, tu na pewno da się coś zrobić. Odkup ojca, no nie mam pieniędzy, okej. Półtora koła posługu mogę kupić, nie mogę kupić, dobra, okej. Eee, tego też nie mogę kupić, dobra, ale przejdźmy się po innych domach. Czy ja mogę wejść do innego typa do domu i sprawdzić, co on tam takiego robi, bo mi się wydaje, że tak. A więc tak, tu jest typ, aha! Aha, on ma wszystko, okej, on ma Johna Cena. Chcę zobaczyć jego podziemie, jak to tam wygląda, bo jestem, okej.
Okej. Okej, nie wiem, czy tu chcę wchodzić. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje w ogóle? Ale patrzcie, on też wcale nie ma dużo przyjaciół. Zobaczcie, że jest tylko dwa takie paski przyjaciół. Tu nawet już w tych nie szedł, jedenaście koła za jednego. Ale patrzcie, on już bardziej poszedł w Johna Cena, tu w Lil Nasa. Fajne, o wiele to jest lepiej zrobione. No i on jest chyba, który jest na serwerze? It's Anna. Eee, no pierwszy, sto dwadzieścia koła obserwujących, sto dwadzieścia tysięcy, więc tak to wygląda, jak się ma sto tysięcy. No nic, no my tyle nie mamy, eee, ale, ale z tego co widzę, to on też ojca nie odkupił, więc to też jakoś dużo tutaj chyba w tą gierkę nie pograł. No nic, my wracamy do siebie, bo, bo musimy tam, kurde, nadrobić to, co mamy do nadrobienia. Mamy pięćset pieniędzy. Więc za pięćset pieniędzy już coś możemy więcej kupić. Zobaczmy, zejdźmy na dół, mamy tysiąc czterysta obserwujących, zaraz za półtora koła coś tam, to toaletę kupujemy, o, to się przyda, ale dobra, najpierw weźmy memy. dwadzieścia siedem, ja nie mogę, bang, bang, bang. Nie ma spania, debile, nawalać dla mnie memy. Dobra, czy my mamy jeszcze jakieś memy, które się wysyłają? Nic, patrzcie to, czterdzieści, cyk. Dobra, za sześćset baksów ulepszamy to na pewno, bo to nam więcej, daje więcej pieniędzy za, za upload i teraz zamiast tam trzydziestu mamy już trzydzieści osiem, okej, to jest spoko, bo patrzcie, teraz za, z, zaraz ulepszymy sobie neta i będzie już okej. Dobra, kupmy toaletę, co daje toaleta? Eee, naprawdę? Naprawdę, tylko to, tylko to, to jest dosłownie wszystko, co ja dostałem. To jest dosłownie wszystko, co ja dostałem, czekałem na to piętnaście minut. Oh my god, no dobra, możemy kupić lepszego neta, kupmy, no to nam nic i tak chyba nie daje, nie wiem po co to kupuję, no ale dobra, no niech jest, u góry chyba coś jeszcze było, P S pięć chyba było za kafla. E, tak, za, za komputer do gier, okej, cyk. I teraz co ja tu mogę robić? Mogę coś tu robić? Kurde, chyba nic. Oh my goodness! A tutaj coś nie było? Czegoś za tysiąc... Za dwa tysiące są, okej. Kanapa i żyrandol, okej. I odkupienie starego jest za milion. No dobra, nie wiem co nam odkupienie starego ma dodać niby. No ale dobra, może ja jakieś lepsze te memy będę robić. Może ja robię jakieś lepsze te memy, jak ja tutaj siedzę. Czekajcie, no, no mamy tu jakiegoś legit mema, no i weźmy go. E, za, aha, bo to jest tyle w kolejce. No okej, no dobra, to raczej to się nie dowiemy za szybko. Ale możemy ulepszyć apkę Storage'a, będzie czterdzieści pięć wtedy, pięćdziesiąt, okej. To już jest spoko. Bierzemy kolejne osiemnaście i wrzucimy, ale słuchajcie, ja w tym momencie ten odcinek kończę, bo już trwa dwadzieścia minut prawie, e, a nic się nie dowiedziałem w sumie, więc nie wiem, subskrybujcie kanał, bo jeżeli chcecie więcej odcinków z tego, no to zagramy, ale tutaj nie ma jak zespeedrunować tego Robuxami, więc to jest taki tryb, że te odcinki muszą trwać po godzinę. Dajcie znać, czy taki chcecie, to może nagramy.